Dzień dobry. Witam wszystkich na kanale firmy Lunfix Szklarnia w Ogrodzie. Dziś będzie konkurs, a o szczegółach opowiem na końcu filmu. Zapraszam!
A jak się ma uprawa pod koniec zimy? No proszę bardzo, jarmuż bardzo ładnie. Cebulę niedługo będzie można ścinać. Roszponka, no widać, że się stara. Już za chwilę będzie można zbierać rzodkiewkę. Drugi rząd też pięknie rośnie. Obok niej wspaniale idzie pietruszka. Pojawił się drugi rządek szpinaku. A pierwszy szpinak i sałata, no po prostu sama radość. Wszystko pięknie rośnie.
Temperatura 21,7. W lecie bez okna dachowego się nie obejdzie.
Drzwi otwarte i okno otwarte. No to jeszcze cebulowe.
W donicach wszystko wygląda bardzo dobrze.
I spóźniony cebulowy na grządce jeszcze lepiej. I eksperymentalnie posadzona papryka, proszę bardzo. W bardzo dobrej kondycji. Nie tylko nie zmarniała, ale nawet odrobinkę urosła. Czyli eksperyment udany. No i cebulka. Za chwileczkę będzie do zebrania.
Wnioski z mojej uprawy są takie. W szklarni z poliwęglanu udaje się uprawa zimowa z dogrzewaniem lub bez. Natomiast żeby faktycznie można coś jeszcze było zebrać w okresie zimowym, to trzeba wszystko wysiać wcześniej niż ja to zrobiłam. Nie w listopadzie, a we wrześniu albo nawet pod koniec sierpnia. A teraz konkurs. Wszyscy, którzy do końca marca zasubskrybują nasz kanał i w komentarzach pod filmem napiszą hashtag szklarnialunfix, wezmą udział w losowaniu planera zaradnego ogrodnika.
Wydały go dwie przesympatyczne ogrodniczki, które na YouTube prowadzą swój kanał Twój Ogrodnik.
Planer podpowiada co, kiedy i jak należy zrobić w ogrodzie, a dodatkowo pozwala na zapisywanie własnych planów i pomysłów. Ci, którym nie uda się wygrać w konkursie, zawsze mogą kupić planer w naszym sklepie internetowym. Zapraszam do polubienia filmu i do subskrybowania naszego kanału.